Latam dzisiaj po YouTubie, jak kot z pęcherzem. Szukam, szukam materiału do mojego nowego projektu. Chodzi mi o takie filmiki pokazujące, yy, no, projekt nazywa się jeszcze ogólnie Chłopskie Maszyny, czy Chłopskie Urządzenia, zobaczymy. Chłopskie Maszyny chyba. A, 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 a tym razem chodziło mi, chodziło mi o to, o pokazanie, czym się dzisiaj rąbie drewno na opał na wsi. No, no, to wbrew pozorom to już nie są zwykłe siekiery. Siekier się już prawie nie używa, a jeżeli są siekiery, to są specjalnie zrobione, zmodyfikowane, zmechanizowane. No, szukam tych materiałów, szukam, łażę, oglądam, pykam, pyk, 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 kolejno. Część ściągam na swój dysk. No i tak właśnie latając po tych filmikach, spotkałem filmik nie o siekierach, ale o, o rolniku. No, Artur spod Białegostoku. Już mówiłem kiedyś o nim, podając, że według mego szacunku jego wiek na około trzydzieści trzydzieści dwa lata. Wtedy się roześmiał, że <laughs> odmłodziłem go o dobre kilkanaście lat. Ale to miałby już ponad czterdzieści? Z twarzy nie wygląda. Może się mylę. A tym razem tu pokazuję y, zapowiedź innego filmiku. Króciuteńki filmik, jak ubiera się w, w te ciuchy na motocykl. Motor już stoi, czarny duży kask z kamerką, tą swoją kamerką S J cztery tysiące. Chińska kamerka, pierwowzór polskiej kamerki Manta, ale Manta do tej chińskiej nawet się nie umywa. Mam Mantę, to wiem coś. I widzę filmiki kręcone przez Artura, przez Kinia Kinia. No i w tle, tu tak po lewej stronie widać starodawny chłopski pług, taki jeszcze konny czy koński pług, na żółto wymalowany, świątecznie odmalowany, odpicowany. <laughs> Pewnie ty. I dziwne, że stoi tuż przy ulicy, przy szosie. W tle widać szosę. A ten pług tak na pokaz stoi u Artura. Chyba na podwórku Arturowym. I widząc ten pług, mnie się przypomniał stary kawał z czasu jeszcze Gierka, jak to właśnie ówczesny tamten, tamten gierkowski chłop wyjeżdża w pole orać. Ale tamten chłop, ten gierkowski, był bardzo mocno upartyjniony, więc wyjechał w pole jeszcze, no, furmanką, kunik, bat i hajta. I zajechał na pole i teraz pora, no, zabierać się za robotę, ale trzeba sprawdzić najpierw, czy wszystko wziął. No, piwo. W rob nie ma roboty bez piwa. Jedno piwo tu, drugie tu, jest, piwo jest. Coś tam kobieta zrobiła, dwie kanapki tutaj w tej swojej guni, te kanapki w kieszeni schował.
Co tam jest? No bat mam, lejce są, kuń jest. Tu legitymacja partyjna jest. Książeczka do nabożeństwa jest. Tak patrzy dookoła siebie, na furę spogląda. Kurwa, pługa nie wziąłem. Tak, a póki co, ach, jeszcze coś. Tu, u góry, tutaj gdzieś znajdziesz taki link. Jak najedziesz kursorem, no to otworzy się taka karta i z tej karty wejdziesz do, na kanał. A póki co, ja tylko przypiję łyczek, bo mi zaschło w gardle, nie wiem, będę chyba chory. Póki co do miłego zobaczyska. Zaschło mi w gardle. Cholera.
Okay, we have some fabulous live music later on, but right now, here's the kind I prefer.